Do... Cześć, z strony Karton J P, ze mną jest...
Shake kropka P L, ale wszystkim. Piona.
Cześć. Kurde. Nagrywałem parkura Adventure,
I gramy sobie mapkę Parkour Adventure.
którą możecie sobie pobrać...
Tak, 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 tak się ona nazywa, tak się ona nazywa. Teraz powiemy wam, jak się nazywa.
Którą możecie sobie pobrać na M C P Master i w ogóle ten. Możecie mi wysłać fanarta. Link w opisie. Znaczy nie link, tylko nazwa.
<laughs> Ej, to jest takie, macie, bo kończę z, kana- z YouTube'em.
E-maila.
Macie mi wysłać fanarta, bo kończę z YouTube'em.
No.
Dobra, no chodź, szybko, bo ja już przechodzę dalej. Ale ten parkour jest prosty.
No wiem, takiego wziąłem, żebyśmy to przeszli, a nie tak jak zawsze cheatowali.
No i tak będziemy ci pewnie cheatować, ja to czuję.
Ej, ja... Aha, dobra, nieważne. A ja czuję, że też. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. No.
O, tutaj po jednym klocuszku.
Sprint mi nie zadziałał!
O nie, nie doskoczyłem.
Sprint mi nie zadziałał. Dobra, poczekaj na mnie. No, kurde!
Wiesz, że, te, wiesz, że, wiesz, że też spadłem?
Czego mnie uderzyłeś? Czego mnie uderzyłeś?
Znaczy, zginąłem w lawie? No nie, chodź tu.
Ty cwelu jeden.
No nie, no nie, ej, no i zwaliłeś mnie jeszcze dalej.
Wiem, to było specjalnie, nie?
To nie ja, to nie ja, to nie ja, no mówię ci, no nie, znowu spadłem.
No to nie ty, ja ciebie znam. <laughs> No kurwa!
No.
Słychać!
Patrz, patrz, pokażę, ej, stop, nie bij mnie, stań przy ścianie, pokażę coś. No stań przy licie.
Czekaj, mam katar, poczekaj chwilę. Sorry, no. Nie molestuj mnie.
No stań przy, nie.
A nie popychaj mnie.
To, dobra, to sojusz?
Sojusz, ty mnie zaczepiałeś!
No to mówię, sojusz?
No nie, ja ci sercem dużo mi ciałem, a ty takie wulgarne słownictwo do mnie używasz.
No pytam się, sojusz?
No sojusz, sojusz.
Nie, to nie.
Sojusz mówiłem!
A to dobrze. Boom.
Bo nie wiem, co będzie później.
Jestem już dalej.
A poczekaj na mnie.
Słabiak, ale jesteś daleko. Nie. To już to przejdzie.
A jo...
<laughs> Jestem wredny. Nie no, biegnę.
Nie, przestań, teraz odcinek.
No to co?
I widzicie?
No to, no to, no i co z tego? No to po prostu przechodzimy sobie.
I widzicie, jaki szejk jest dla mnie wredny.
Zobaczymy, kto będzie po prostu lepszy.
Jak ja za nim sobie gram, to on zawsze tak się zachowuje.
Nieprawda, on tak robi wtedy.
Nie, zawsze on tak się zachowuje, zawsze jest taki zły.
Nie? On tak robił, on tak robi. Wierz, wierzcie mi na słowo, on tak robi.
Ja tak...
A wiecie czemu?
Ja tak nigdy nie robiłem.
Bo graliśmy sobie na takiej mapce parkour, które to był dwa, tam trwa świat parkour i y, znalazł miecze i on co chwilę się wkurzał i mnie ciągle zabijał i mnie ciągle próbował zabić, ciągle mnie zaczepi.
Cicho! <laughs> Cicho.
I ja musiałem się zabić i musiałem y, cicho i musiałem i musiałem mu robić y, i musiałem mu tego cicho!
Znalazłem dwa diamentowe miecze. On sobie, on sobie cheatował dwa. Cicho, cicho, nic. Ale wiesz, że teraz nas obydwojga nie słychać. Cicho. Ty cicho.
I musiałem mu robić tego y, wywary, bo bez nie, uspokajające, bo bez nich on nie przeżyje.
Cicho, <laughs> Zawir. Cicho. Sorry. <laughs> Sorry. Sorry.
To już nie było miłe.
Ty też nie byłeś miły. Ja się przypadek ciebie uderzyłem, bo ty nie umiesz... Dobra, żartuję, ty umiesz parkurować. Jesteś lepszy ode mnie, ale to nie jest ważne. To są informacje na odcinek.
Co? Dla mnie to jest ważne jak matka włoska. O jest, jest.
No fajnie, chciałeś zrobić skok, którego się nie da.
Dobra. O jest, dobra.
Odkurzacz.
Podkurza się.
Superb odkurzacz.
Wiem.
Superb. Gdzie ty jesteś?
<gasps> Cake parkour tam jest.
No, ale proszę nie spychaj mnie, już jestem dosyć daleko. <gasps> Ale to jest trudne.
Przeszłem.
Okej, parkour?
Nie, przeszło tamto. Ale to jest proste. Patrz, ja tutaj teraz zakończyłem tak.
Później są płotki! Później są płotki! Na płotkach spadłem.
No i no i z tego. No i co z tego, patrz. Patrz, co ja zrobię. Nie, nie niszcz tego, nie cheatuj.
Nie cheatuję, no co ty.
Masz nie cheatować.
Się tu wkładam klocek, cheaterze.
No. I choć to przechodzimy normalnie, mieliśmy to bez cheatów, Jezu. Raz, raz spadł na czymś i od razu już mówi, że to jest trudne. No nie bij mnie, teraz ty zaczynasz walki.
Nie raz. O, dzięki.
O, patrz, pomogę ci.
Ja pomogłeś.
Hm.
Tego cake parkour to ja od razu przeszłem. <clears throat> Za pierwszym razem. <clears throat> A później wiesz, płotki.
Płotki.
Nienawidzę płotków!
Płotki.
Mm, teraz sobie w ogóle nie radzę.
Ej. Ej, chodź zobacz, patrz. Wiesz, że tam nie, nie musisz tam y, wbiegać dalej, patrz. Skoczysz tu, wystarczy się tylko dobrze rozpędzić i już jesteś tu. Tylko trzeba dobrze skoczyć.
Dobrze rozpędzić, tylko to jest skok na... Policzę ci to, ile to jest skok. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale tam już doskoczyłem. Patrz.
To jest skok na pięć kratek. Jedna w dół, czyli cztery.
Ale ja tam doskoczyłem.
Czyli cztery.
Patrz, doskoczę. Skoczę tam.
To jest, to jest skok na cztery kratki, bo jest pięć i jedna w dół.
No i co? Doskoczyłem.
No mówię, to są cztery kratki, tylko jest jedna, pięć kratek, jedna w dół, czyli są cztery. Że doskoczyłeś, to się nie dziwię, bo to jest możliwe, ale to jest trudniejsze, nie?
<clears throat> Jak jedna osoba da radę, druga też może przejść, nie?
Jest!
Ale jak jedna osoba da radę, druga też może przejść, nie?
Ej, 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 tu jest napisane hardcore. O nie, ja się boję karton.
To dla nas.
Pomóż mi, Bartek!
Już ci pomagam, tylko muszę do ciebie przyjść.
No to weź sobie dirta. Niszczę łóżka. Dobra, lecimy. O Jezu, super wejście. Ej, czekaj, stój, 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 ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy. Patrz, wejście smoka.
A ja nie chcę! A ja nie chcę! <laughs>
Nie! Dobra, to, to ja już to przeszłem, to ja tam sobie po prostu cheatuję.
No dobra. O, mi się udało.
To dobrze. <laughs> Ja nawet nie zauważyłem, że tam właśnie to jest.
A teraz będzie trudne.
Biegnę do ciebie, karton. <gasps> Cheatowałeś mushroomy.
Nie cheatowałem!
Ty mówiłem, że je cheatowałeś.
Nie cheatowałem.
A czemu tam jest klocek dirt?
Ale raz tylko.
No nie ma, no karton, nie obiecujemy w ogóle.
Na odcinku było widać, ale dobra, tylko raz. Tylko raz, więcej nie będę.
No, ja myślę.
O nie, sprint mi się nie włączył, ale dobrze nie spadłem. Kurczę, tak dużo przeszłem, już połowę. Ile? No połowę. O ile prawie spadłem.
Ty, my to robimy na jednym dniu w ogóle, zauważyłeś? Jeszcze nie miałem nadzieję, że już my jesteśmy tak daleko.
Czy to daleko?
<laughs> Co to było? To po prostu spadł sobie biegnie dalej. Nie zwracając uwagi.
Nie, bo się coś bagowało.
No jasne, hardcore to jest.
Puściłem te... A na odcinku... Nie, na odcinku nie będzie widać. Yy, zobaczysz.
No nie, ej, to jest trudny już tylko trochę dalej, no to jest na serio taki hardcore.
Najgorsze jest to spadanie, nie? Bo tak naprawdę to jest troszkę takie pussy. Może nie pussy, ale nawet nie o to chodzi.
Ale nie, gdy będzie noc, to się po prostu prześpimy.
No właśnie, jak będzie noc, to będzie łatwiejsze, bo się prześpimy. Bez skojarzeń.
No, wpytkę Zbyśka.
Bo z kojarzeniami będzie lepiej. <laughs> Kur... No nie, do lawy spadłem pod koniec. Mam katar. O, widzę ciebie. Ej, wiesz, ej, lubisz marihuanę leczniczą?
Karton? Nie, nie. Lubię elektryk.
Lubisz wa- jesteś waperem?
Będę.
Jak będziesz waperem,
No.
to jest niezdrowe.
Co?
To jest tak niezdrowe jak papierosy.
Ale mniej.
Nie mniej.
Mniej.
O nie, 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 nie mniej. Akurat, akurat, akurat się chyba nad tym kątem nie znasz, a ja to jestem ekspertem.
Mniej.
Uch.
Nie, mniej. Nie ci mówię, że mniej.
Nie.
Chodź tu szybko, bo się noc robi.
Ale serio, to ma, to są ten smaki różne są, ale ten. No i tak, ale to zależy jaka dawka, nie? Jak będziesz pusty i będziesz brał najsłabszą, to przecież nawet to nie poczujesz tego, tak?
Ej, śpi!
A no jo. <laughs> Nawet, nawet nie, po, nie rozwalaj jej łóżek. Nawet ten, nie poczujesz tego tak, no. Ale nie śpimy razem, bo wtedy lepiej skakać w nocy. Lepiej skakać w nocy.
Czemu? Czemu?
Yy, bo może na przykład... Hmm... Później będziemy mogli znowu pójść ten. <laughs>
<laughs> Jezu, jaki śmiech! Jaki śmiech!
Oglądałeś T O? Kiedyś?
Tak, dawno temu.
To jest śmiech!
O, ej, pomogę ci. Czekaj, teraz ja ci tam pomogę.
Nie musiałeś, to mogę, to mogę na luzie przejść, nie musisz pomagać, nie pomagaj mi.
Czekaj. Spoko.
Na luzie przychodzę, eee, teraz musisz mi pomóc.
Właśnie, o, tam mogłem ci pomóc. No nie.
A tam to dałem radę, jak poprzednio grałem. Zobacz na odcinku, jeśli będziesz oglądał, jeśli nie, to trudno.
Tu, tu.
Ej, ale przechodzimy dzisiaj parkura. Spadłem.
<laughs>
Przechodzimy dzisiaj... Czego ja wyszedłem poza ten teren? Przechodzimy dzisiaj parkura, nie? Czy na tym...
Jakiego parkura? Ale jakiego parkura się pytam?
No tego. Tego parkura.
Ale poza odcinkiem?
Nie poza odcinkiem, tylko mi chodzi, że ten, a- zrobimy długi odcinek.
A, no to tak. Ej, pomogę ci, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idę.
Chodź co? Ja bo to i cię spancował. Jeśli już byś był na tych drabinkach, wiesz o
<laughs> Dlaczego mi wywala poza ten?
Chodź tu może po prostu. Chodź tu po prostu. Dobra. I biegnij tam, a ja będę cię...
Co?
Czekaj, o.
A nie da rady.
Albo nie, da się, patrz, patrz. Stań tutaj przy tej ścianie. I podskakuj.
Nie, to jest za dużo trzy kratki.
Da się da, tylko musisz pod... Nie, da się, musisz podskakiwać, patrz, widzisz?
Nie, nie zabijesz mnie! Zabijesz mnie! Spokój się.
A masz włączone. No to ty mi teraz spróbuj.
Dlaczego? Bo trzeba ten kilka razy uderzyć.
Czekaj. No i thank you very much.
A ty mnie za mało razy uderzałeś. <laughs> O nie. Ej, poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę.
Mm, co tam karton kombinuje?
Teraz nie mogę rozmawiać.
Co tam karton kombinuje?
Przestań, nie bij mnie! Teraz rozmawiałem z mamą. Powiedziałem jej, że nie mogę rozmawiać.
Chciałem, żebyś wpadł... Aha, bo chciałem po prostu, żebyś spadł do, do dziury. Tak było.
<laughs> Typowy shake. No i mama do mnie dzwoniła, powiedziałem, powiedziałem, że nie mogę rozmawiać. Ciekawe, ciekawe co sobie pomyśli.
Bo jeszcze do tego telefonu nie włożyłem karty SIM i używam do tego starego telefonu. I sobie jakbym na tym telefonie bym używał karty SIM, to już nagrywanie by się zepsuło. Całe. Mam ci pomóc?
Nie.
To ja pierwszy idę. A nie, sk- nie skacz jeszcze, nie skacz. Mówię, nie skacz.
Nie, nie skakałem. Wcale nie spadłem. Ja tam, ja tam nie potrafię, gdzie ty przed chwilą wskoczyć.
Nie potrafisz? Uuu, uuu, uuu. Dobra, nagrywamy długi odcinek. Ej, ale jak za długo...
Ja, a jak to wyjdzie, a jak to wyjdzie godziny?
Nie mam pamięci aż tyle. A filmików na YouTube nie mogę nagrywać. Znaczy filmików z ekranu nie mogę nagrywać na kartę pamięci. A szkoda.
No, jakie ty to, to wbijasz?
Normalnie. Bo, bo, bo jestem, bo wiesz co? Bo, ja, bo, bo na odległość nie, nie mi, na tym telefonie mi się dosyć dobrze parkuruje. A na tablecie to już wiesz.
Jezu, jak, jak pociąg za, zabuczał. Tak głośno i tak długo, że to masakra dla pociągu.
Było słychać.
Cicho tam pociąg! Za chwilę pójdę i tam temu pociągowi wyja wyjaśnię go.
Z buta wjeżdżam.
Nie.
Jestem tutaj.
Czekaj, dobra?
Czekaj, najpierw tam dojdę.
Skacz tam,
Czekaj, poczekaj, tylko najpierw tam pójdę, okej?
Wiem. Dawaj.
No. Dawaj.
Dobra? Wpytkę Zbyszka. Dobra, przejść to. Dawaj. Jej.
Ej, ale wiesz. Jak teraz umrzemy.
O.
A teraz chyba za bardzo się nie da umrzeć.
Ale da się już tam przejść, więc. Uuu, ej, patrz, patrz, co ja teraz zrobię. Czekaj.
O nie, zrobiłem źle.
Go. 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 Ej, poczekaj chwilę. Ja szybko coś zrobię. Ty to przechodź, ja szybko coś zrobię.
Pomogłem ci! Pomogłem ci coś.
Tak?
No. Weź na klocek.
Tam to przechodź, a ja za chwilę do ciebie tam dojdę, co nie?
Dobra.
O, dobra. Ja po prostu muszę szybko coś zrobić i do ciebie wrócę.
No spoko. Cicho. My nic nie hakowaliśmy. Słyszysz mnie teraz?
No.
Spoko. Kurde, spadłem.
A co to było takie cicho? A co to było takie cicho?
A tam nic tam. Tylko coś tam widzom mówiłem, bo coś tam robiłem, a ty tego nie widziałeś.
Mhm.
Cheatowałem mapę. <laughs> Ale spadłem później.
No, ach.
Dobra, teraz zaczynam od nowa. Teraz zaczynam od nowa.
No ja myślę.
Ej, a wiesz, jakiego konfidentów mam w klasie?
O, dobra, okej. I do.
Ej, chyba zaraz będziemy musieli ten kończyć. Jest taka możliwość.
Spoko.
O kurde, to...
O, jestem. Dobra, o, gdzie jest?
Ale dzięki mnie tam byłeś, ty spadłeś, ja cię popchnąłem tam. Czekaj, zaraz ty znowu tam będziesz.
Ej, no to... O, no to dawaj. No.
Czekaj, chcę tam wejść teraz, daj mi wejść.
<laughs> Za mocno.
Raz mnie, ud- raz mnie uderz tylko. Albo dwa razy. Za dużo. Raz. No. Nie więcej. Zostaw, zostaw.
Tak, zniosę talerzyk.
Zostaw!
Co ty mi dajesz? Aha, winogrono. Przesadzasz. Upał, upał też, no chodzi, że upału nie ma, to się żyje. Prawda?
<clears throat> Gówno, prawda. No nie! Tu prawie przeszłem! No dobra, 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 kończę odcinek.
Nie cheatuj.
Albo nie, dobra, przejdźmy jeszcze ten poziom jeden. No dobra, na razie możemy robić, dobra.
Nie, że...
Ale, kurde. No nie, dobra, dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź ze mną. Chodź.
Nie.
Chodź, chodź, coś ci pokażę. Chodź, coś ci, tylko coś ci pokażę.
Nie ma cheatowania. Nie cheatujemy.
Nie chcę cheatować, nie chcę cheatować, chodź.
No. No co tutaj jest?
Ja byłem na tym klocku.
Aha. Ej, no, no ale o co ci tutaj chodzi? No jestem już na samym końcu. No i co żeś wykombinował?
Chodź, chodź, chodź.
Nie cheatując.
Chodź, coś ci pokażę. Chodź, coś ci pokażę, chodź.
No ale o co ci chodzi? Przeszłam. I to dalej. <laughs>
<laughs> Co ty gadasz? Nie mieliśmy tego cheatować.
Cicho. Y, uja, parabenes, wow, congrats. O, chyba przeszliśmy w ogóle tego całego parkura.
Ja przecież...
Ty, tak, przeszliśmy go.
A, bo my jesteśmy tacy mistrzami. Dobra, chodź, coś ci pokażę.
No.
Chodź. Byłem na tym klocku.
Mhm.
Czekaj, tylko się... Czekaj! Czekaj, chcę się pożegnać, nie zabijaj mnie. Ja chcę się pożegnać. Chcę się pożegnać. Pożegnać.
Pożegna się... A, to dobra.
Musimy się pożegnać.
Myślałem, że musiałem że zjeść majonez.
Wiesz, bo wieczorki czasami.
Gdzie jesteś?
Y, Tutaj.
Nie bij mnie. Y, to kończymy ten materiał z Shake'em kropka p l. Jeśli chcecie więcej parkurów, zostawcie dużo łapek w górę. Na przykład jakieś pięćdziesiąt. Na pewno tyle będzie, tak. A nie, pod...
Cierp się, bawię się.
No.
<laughs>
I tutaj Shake was nie lubi, więc kończymy już odcinek.
Ja ich nie lubię, ja ich nie lubię, ja ci dam jej.